3 czerwca 2023 roku rozpoczęła się budowa Placu Centralnego w Warszawie, który powstanie w miejscu Placu Defilad przed Pałacem Kultury i Nauki. Autorem projektu nowego placu jest pracownia architektoniczna AA Collective. Przed głównym wejściem do Pałacu Kultury i Nauki pojawią się drzewa i trawniki o łącznej powierzchni kilku tysięcy metrów kwadratowych. Nawierzchnie z bruku, wykonana z 6 różnych rodzajów kamienia, przypominać mają układ dawnych ulic, a trawniki o łącznej powierzchni ponad 3300 metrów kwadratowych będą mieć obrysy przedwojennych kamienic. Przy samym wejściu na plac, od strony ulicy Marszałkowskiej i Muzeum Sztuki Nowoczesnej, znajdzie się staw o powierzchni 140 metrów kwadratowych, który zostanie obłożony białym marmurem. Jego forma będzie odzwierciedlać kształt jednego z historycznych dziedzińców zburzonych kamienic czynszowych. Na nowym placu zostanie zasadzonych ponad 100 drzew, w tym robinie akacjowe, jesiony, glediczje, derenie, grujeczniki, miłorzęby i magnolie. Ustawione zostanie ponad 40 ławek, krzesła, kwadratowe ławy wieloosobowe oraz półokrągłe siedziska wokół drzew. Kamienna trybuna honorowa zostanie rozebrana, a po oczyszczeniu ponownie zmontowana, ale w nowym miejscu, bliżej Marszałkowskiej. W trakcie prowadzonych prac zostały odkryte unikalne fragmenty bruku i dawnej zabudowy, pozostałości kamienic, oryginalna nawierzchnia bazaltowa, torowisko tramwajowe na dawnej ulicy Złotej, a także granitowe krawężniki. W miejscu, gdzie trwa budowa, znajdują się nawet 2 metry pod obecnym poziomem gruntu pozostałości ulic Chmielnej, Złotej, Siennej, Śliskiej, Pańskiej, Zielnej oraz część Marszałkowskiej. W trakcie budowy pałacu w całości zniknęła ulica Wielka, biegnąca równolegle do Marszałkowskiej. Plac Centralny w Warszawie. Nowoczesne serce stolicy. Plac Centralny, który powstaje przy Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie, to jeden z najważniejszych projektów rewitalizacji stolicy w ramach programu Nowe Centrum Warszawy. Inwestycja ma na celu stworzenie nowoczesnej i przyjaznej przestrzeni publicznej, która połączy funkcje ekologiczne, społeczne i kulturalne. Plac Centralny powstający w sercu Warszawy to projekt, który ma na celu zrewitalizować przestrzeń miejską i stać się jednym z najważniejszych punktów spotkań stolicy.
Główną ideą projektu jest stworzenie przestrzeni o charakterze reprezentacyjnym, ale również przyjaznej dla pieszych. Plac Centralny ma stać się miejscem wielofunkcyjnym, gdzie odbywać się będą wydarzenia kulturalne, społeczne oraz targi. W projekcie uwzględniono elementy małej architektury, zieleń oraz nowoczesne oświetlenie, które razem mają nadawać mu wyjątkowy, współczesny charakter. Plac Centralny zajmie powierzchnię około 4 hektarów, z czego znaczną część stanowić będą tereny zielone. Plac ma nawiązywać do przedwojennego układu urbanistycznego Warszawy, m.in. dawnej ulicy Zielnej. Podczas prac budowlanych odkryto liczne artefakty archeologiczne, takie jak biżuteria czy naczynia, które zostały zabezpieczone i przekazane do muzeów. Plac Centralny stanie się symbolem nowoczesnej Warszawy, przestrzenią, która łączy przeszłość z przyszłością. Jego projekt wpisuje się w wizję stolicy jako miasta bardziej zielonego, otwartego na ludzi i przyjaznego środowisku. Ta inwestycja zmienia oblicze centrum Warszawy, zapewniając nową jakość przestrzeni publicznej i wyznaczając standardy dla przyszłych projektów urbanistycznych. Budowa Placu Centralnego w Warszawie jest coraz bardziej zaawansowana, a otwarcie przestrzeni jest planowane na wiosnę 2025 roku. Obecnie realizowane są kluczowe prace, takie jak układanie nawierzchni kamiennej z wykorzystaniem szarego, zielonego i czerwonego kamienia skandynawskiego oraz odtwarzanie przedwojennego układu ulic, w tym ulicy Zielnej. Projekt zakłada również zastosowanie elementów historycznych, takich jak lokalizacja dawnych kamienic, a część użytego materiału pochodzi z rozbiórki placu Defilad i została poddana renowacji. W ramach inwestycji realizowane są także nasadzenia zieleni. Docelowo na placu pojawi się ponad 200 drzew, w tym lipy europejskie, miłorzęby dwuklapowe i magnolie japońskie. Powstaje również oczko wodne oraz trawniki z roślinnością ozdobną, które będą dostępne dla mieszkańców i turystów. Dzięki temu przestrzeń stanie się bardziej zielona i przyjazna dla użytkowników.
I don't think you are going to climb over there.
I can.